Cześć, cześć, cześć. Jestem teraz na molu w Brzeźnie. Tu jest molo w Brzeźnie i bardzo fajnie jest na molu w Brzeźnie. Pozdrawiam z mola w Brzeźnie. I tutaj teraz idę na sam koniec mola. Zobaczyć, jak molo w Brzeźnie wygląda na samym końcu. Tutaj są rozległe plaże dookoła. Tam widać Gdańsk. Tam widać Sopot i Gdynię. I tutaj dochodzę teraz na sam koniec mola. I tutaj jest taki podest jeden. I tutaj już będzie zaraz koniec. Tu już jest koniec mola. I taki widok na morze rozciąga się z mola w Brzeźnie. Jest nawet luneta. Luneta do obserwowania. I tutaj najdalej, jak można zajść, zaszedłem. I spojrzenie na molo. Tak wygląda molo od strony morza i plaże.
I takie jest właśnie molo. Molo w Brzeźnie, w Gdańsku. Gdańsk, Brzeźno. Także pozdrawiam. Pozdrawiam z mola w Brzeźnie. I cześć. Na razie, cześć.
Jakbym stanęła tutaj, to ona się zacznie tutaj.
Tak, tak, tam się widać.
A widziałaś tam się?